Rozdział 7. Pożegnanie, decyzja drużyny. Uczta wydana w Qualinoście przypominała Goldmoon stypę na pogrzebie jej matki. Podobnie jak uczta, pogrzeb miał być radosną okazją. W końcu Tirsong stała się boginią. Ludziom jednak trudno było pogodzić się ze śmiercią pięknej kobiety. Tak więc Queshu po jej śmierci pogrążeni byli w żalu, który bliski był bluźnierstwu. Stypa urządzona na cześć Tirsong była najhuczniejszą, jaką wydano za pamięci plemienia Queshu. Jej pogrążony w żalu mąż nie szczędził wydatków. Podobnie jak na bankiecie dzisiejszej nocy w Qualinoście podano masę jedzenia, którego prawie nikt nie tknął. Bez przekonania próbowano prowadzić konwersację, choć nikt nie miał ochoty do rozmowy. Czasami ktoś, nie mogąc już opanować smutku, zmuszony był odejść od stołu. Tak żywe było to wspomnienie, że Goldmoon nie mogła prawie nic przełknąć. Jedzenie miało w jej ustach smak popiołu. Riverwind obserwował ją z troską. Ich dłonie spotkały się pod stołem. Goldmoon uścisnęła jego rękę, uśmiechając się i czując jego siłę przepływającą do jej ciała. Uczta elfów odbywała się na dziedzińcu, tuż na południe od Złotej Wieży. Nie było murów wokół podwyższenia z kryształu i marmuru, które wznosiło się na szczycie najwyższego wzgórza w Qualinoście. Skąd rozpościerał się niczym nieprzesłonięty widok na migotliwe miasto w dole, mroczny las za nim i nawet ciemnofioletowy grzbiet gór Tarkadan daleko na południu. Jednakże uroda tego widoku nie docierała do uczestników bankietu, a nawet jeśli świadomość, iż wkrótce zginie ona na zawsze, czyniła ją tym boleśniejszą. Goldmoon siedziała po prawej ręce mówcy, który próbował ciągnąć uprzejmą rozmowę, lecz w końcu zmartwienia i troski wzięły górę i umilkł. Po lewej stronie mówcy siedziała jego córka, Laurana. Nie udawała nawet, że je i siedziała ze spuszczoną głową, zasłaniając twarz długimi włosami. Kiedy podnosiła wzrok, to tylko po to, by spojrzeć na Tanisa. Z jej oczu można było wyczytać wszystko, co kryło się w jej sercu. Półelf, aż nadto świadom jej żałosnego spojrzenia, a także tego, że Gilthanas przygląda mu się chłodno, jadł bez apetytu, nie podnosząc wzroku z nad talerza. Sturm, który siedział obok niego, układał w myślach plan obrony Qualinesti. Flint czuł się obco i nieswojo, jak zawsze czują się krasnoludowie wśród elfów. Elfie jedzenie i tak mu nie smakowało, więc nie tknął niczego. Raistlin skubał swoje danie od niechcenia, śledząc Fizbana złotymi oczami. Tika, która czuła się niezgrabna i onieśmielona wśród pełnych wdzięku elfich kobiet, nie mogła przełknąć nawet kęsa. Caramon doszedł do wniosku, że już wie, czemu elfowie są tacy smukli. Jedzenie składało się z owoców i jarzyn, gotowanych w delikatnych sosach i podawanych z pieczywem i serami oraz bardzo lekkim, korzennym winem.
Po czterodniowej głodówce w klatce takie jedzenie w niewielkim stopniu zaspokoiło głód ogromnego wojownika. Jedynymi dwiema osobami w całym Qualinoście, które bawiły się dobrze na uczcie, były Tasslehoff i Fizban. Stary czarodziej toczył jednostronny spór z Osiką, podczas gdy Tasslehoff cieszył się z wszystkiego, odkrywając później, ku swemu zdumieniu, że dwie złote łyżeczki, srebrny nóż oraz maselniczka wykonana z morskiej muszli zawędrowały do jednej z jego sakiewek. Czerwony księżyc nie był widoczny. Solinari, wąski pasek srebra na niebie, zaczął zachodzić. Kiedy zabłysły pierwsze gwiazdy, mówca słońc skinął smutno głową do swego syna. Gilthanas wstał i stanął obok krzesła swego ojca. Gilthanas zaczął śpiewać. Elfie słowa składały się w melodię delikatną i piękną. Podczas śpiewu Gilthanas trzymał w obu dłoniach małą kryształową lampkę, a płomyk świecy wewnątrz niej oświetlał jego marmurowe rysy. Tanis, przysłuchując się pieśni, zamknął oczy i wsparł głowę na rękach. Co to? Co znaczą te słowa? Zapytał cicho Sturm. Tanis podniósł głowę. Drżącym głosem szepnął. Słońce, wspaniałe oko naszego nieboskłonu, chyli się śpiesznie ku brzegowi dnia i zostawia drzemiące niebo usiane świętojańskimi robaczkami w zapadającym mroku szarości. Elfowie przy stole wstali cicho i podnosząc własne lampki przyłączyli się do śpiewu. Ich głosy zlały się, splatając w przejmującą pieśń pełną nieskończonego smutku. Teraz sen, nasz najstarszy przyjaciel, cichnie wśród drzew i woła nas do siebie. Liście płoną chłodnym ogniem, spopielają się w płomieniach pod koniec roku, a ptaki krążą na wietrze i zawracają na północ, gdy kończy się jesień. Dzień mrocznieje, nadchodzi pora pustki, lecz my czekamy na słoneczny zielony ogień na drzewach. Punkciki migotliwego światła lampek promieniowały z dziedzińca niczym kręgi na nieruchomej tafli spokojnego stawu, przez ulicę do lasu i jeszcze dalej. A przy każdym zapaleniu lampki kolejny głos podejmował pieśń, aż wydawało się, że otaczający ich las śpiewa żałośnie. Wicher spada przez dni, co minie pora roku, co księżyc zgaśnie, powstają wielkie królestwa. Tchnienie robaczka świętojańskiego, ptaka, drzew, ludzkości gaśnie w słowie. Teraz sen, nasz najstarszy przyjaciel, cichnie wśród drzew i woła nas do siebie. Wiek, 1000 żywotów, ludzi i ich historii odchodzi do grobów. Lecz my długo w wierszach i chwale gaśniemy, odchodząc z pieśni. Głos Gilthanasa ucichł. Łagodnym dmuchnięciem elf zgasił płomyk lampki. Jeden po drugim, tak jak zaczęli, pozostali wokół stołu zakończyli pieśń i zdmuchnęli swoje świeczki. W całym Qualinoście głosy cichły i gaszono płomyki, aż wydawało się, że cisza i ciemność zstąpiły na ziemię. Na samym końcu tylko odległe góry powtórzyły ostatnie akordy pieśni, niczym szept liści spadających na ziemię. Mówca wstał.
A teraz, rzekł stroskanym głosem, czas na spotkanie Rady Najwyższej. Odbędzie się w sali niebios, Tantalasie, gdybyś zechciał zaprowadzić tam swoich towarzyszy. Sala niebios, jak się dowiedzieli, była ogromnym placem oświetlonym pochodniami. Nad nim wznosiła się gigantyczna, usiana gwiazdami kopuła nieba. Lecz na północy, gdzie na horyzoncie migotały błyskawice, panowała ciemność. Mówca dał znak Tanisowi, by przyprowadził towarzyszy, którzy stanęli obok niego, a następnie wszyscy mieszkańcy Qualinostu zebrali się wokół nich. Nie trzeba było prosić o ciszę. Nawet wiatr ucichł, gdy odezwał się mówca. Tu widzicie naszą sytuację, wskazał na ziemię. Drużyna ujrzała olbrzymią mapę pod swymi stopami. Tasslehoff, który stał pośrodku równin Abanasini, westchnął głęboko. Nie przypominał sobie, aby przedtem widział coś równie cudownego. Tam jest Soles! Krzyknął podekscytowany i wskazał. Tak, Kenderze, odparł mówca. Właśnie tam gromadzą się smocze armie. W Soles, dotknął miejsca na mapie swą laską. I w Haven. Lord Verminard nie kryje się ze swymi planami podbicia Qualinesti. Czeka tylko, by zebrać swe oddziały i zabezpieczyć trasy zaopatrzeniowe. Nie mamy szans oprzeć się tak licznym zastępom. Z pewnością Qualinesti można łatwo obronić, odezwał się Sturm. Nie istnieje bezpośrednia trasa lądem. Mijaliśmy mosty nad przepaściami, których nie przebędzie żadna armia na świecie, jeśli zostaną zerwane. Dlaczego nie sprzeciwicie im się? Gdyby to było tylko wojsko, bronilibyśmy Qualinesti, odparł mówca. Lecz cóż możemy począć przeciwko smokom? Mówca rozłożył bezradnie ręce. Nic. Według tego, co mówią legendy, tylko dzięki smoczej lancy wielki Huma pokonał je. Teraz nie ma nikogo, a przynajmniej nic nam o tym nie wiadomo, kto pamiętałby sekret tej potężnej broni. Fizban chciał się wtrącić, lecz Raistlin uciszył go. Nie, ciągnął mówca. Musimy opuścić to miasto i te lasy. Mamy zamiar udać się na zachód, ku tamtejszym nieznanym ziemiom, w nadziei znalezienia nowego domu dla naszego ludu. A być może nawet powrócimy do Silvanesti, prastarej ojczyzny elfów. Jeszcze tydzień temu nasze plany rozwijały się pomyślnie. 3 dni forsownego marszu zajmie smoczemu władcy przesunięcie swych wojsk na stanowiska do ataku, a szpiedzy doniosą nam, kiedy wojsko wyruszy z Soles. Będziemy mieli dość czasu na ucieczkę na zachód. Lecz wtedy dowiedzieliśmy się o trzeciej smoczej armii w Pax Tarkas, mniej niż dzień drogi stąd. Jeśli nie zostanie powstrzymana, jesteśmy zgubieni. Znasz sposób na powstrzymanie tej armii? Spytał Tanis. Tak. Mówca spojrzał na swego najmłodszego syna. Jak wiecie, mężczyźni z Gateway, Soles i okolicznych osad są uwięzieni w fortecy Pax Tarkas, gdzie pracują jako niewolnicy smoczego władcy. Verminard jest przebiegły, a żeby więźniowie nie zbuntowali się, trzyma kobiety i dzieci tych mężczyzn jako zakładników, gwarancję ich dobrego zachowania. Sądzimy, że gdyby uwolnić tych jeńców, mężczyźni zwróciliby się przeciwko swym panom i zgładziliby ich.
Misja Gilthanasa miała właśnie polegać na uwolnieniu zakładników i poprowadzeniu powstania. Miał zabrać ludzi na południe, odciągając w ten sposób trzecią smoczą armię i dając nam czas na ucieczkę. A co z ludźmi? Spytał oschle Riverwind. Mam wrażenie, że rzucacie ich smoczym armiom, jak zrozpaczony człowiek rzuca ochłapy mięsa ścigającym go wilkom. Obawiamy się, że lord Verminaard nie będzie ich długo trzymał przy życiu. Ruda już nieomal się wyczerpała. Gdy wydobędzie wszystko do ostatka, niewolnicy nie będą mu więcej potrzebni. W górach są wąwozy, groty, w których ludzie mogą mieszkać i bronić się przed smoczymi armiami. Z łatwością obronią przed nimi górskie przełęcze, szczególnie teraz, gdy zbliża się zima. Przyznaję, że niektórzy mogą zginąć, lecz jest to cena, jaką trzeba zapłacić. Gdybyś miał wybór, mężu z równin, czy wolałbyś umrzeć jako niewolnik, czy zginąć z bronią w ręku? Riverwind nie odpowiedział i ponuro wpatrywał się w mapę. Misja Gilthanasa nie powiodła się, powiedział Tanis. A teraz chcesz, żebyśmy to my spróbowali wszcząć powstanie? Tak, Tantalasie, odparł mówca. Gilthanas zna drogę do Pax Tarkas, Slamori. Może was zaprowadzić do fortecy. Macie nie tylko szansę wyzwolić waszych współplemieńców, lecz także dać elfom szansę ucieczki. Głos mówcy nabrał szorstkiego brzmienia. Szansę przeżycia, jakiej nie dano wielu elfom, gdy ludzie ściągnęli na nas kataklizm. Riverwind podniósł głowę i zmierzył go nieprzyjaznym spojrzeniem. Nawet Sturm spochmurniał. Mówca odetchnął głęboko, po czym westchnął. Proszę, wybaczcie mi, rzekł. Nie chciałem chłostać was biczem przeszłości. Nie jest nam obojętny los ludzi. Posyłam z wami bez żalu mego syna Gilthanasa, wiedząc, iż jeśli się rozstaniemy, możemy już się nigdy więcej nie zobaczyć. Czynię tę ofiarę, by mój lud i wasz mógł przeżyć. Musimy mieć czas na zastanowienie, rzekł Tanis, choć wiedział, jaką decyzję musi podjąć. Mówca skinął głową i elfi wojownicy uczynili przejście w tłumie, wyprowadzając drużynę do zagajnika. Tam zostawili ich samym. Przyjaciele Tanisa stali przed nim, a ich poważne twarze przypominały maski światła i cieni w blasku gwiazd. Przez cały czas, pomyślał, walczyłem, żebyśmy byli razem. Teraz widzę, że musimy się rozstać. Nie możemy ryzykować zabrania dysków do Pax Tarkas, a Goldmoon ich nie zostawi. Pójdę do Pax Tarkas, powiedział cicho Tanis. Uważam jednak, że nadszedł czas, żebyśmy się rozstali, moi przyjaciele. Zanim coś powiecie, posłuchajcie. Posłałbym Tikę, Goldmoon, Riverwinda, Caramona, Raistlina i ciebie, Fizbanie, wraz z elfami, abyście zanieśli dyski w bezpieczne miejsce. Dyski są zbyt cenne, by ryzykować ich utratę w czasie napadu na Pax Tarkas. Może to i prawda, półelfie, szepnął Raistlin z głębi swego kaptura. Lecz nie spośród ludu Qualinesti Goldmoon odnajdzie tego, kogo szuka. Skąd o tym wiesz? Zapytał zaskoczony Tanis. On nic nie wie, Tanisie, przerwał z goryczą Sturm. Czcza gadanina.
Raistlinie, powtórzył Tanis, ignorując Sturma. Słyszałeś, co powiedział rycerz, syknął Mak. Ja nic nie wiem. Tanis westchnął, porzucił temat i rozejrzał się wokół. Nazwaliście mnie przywódcą. W rzeczy samej, chłopcze, powiedział niespodziewanie Flint. Lecz decyzja ta płynie z twojej głowy, nie serca. W głębi duszy nie jesteś przekonany, że powinniśmy się rozdzielić. Ja na pewno nie zostanę z tymi elfami, oświadczyła Tika, zakładając ręce na piersi. Idę z tobą, Tanisie. Mam zamiar zostać wojowniczką, jak Kitiara. Tanis skrzywił się. Dźwięk imienia Kitiary był dla niego jak rzeczywisty cios. Nie będę się chował z elfami, powiedział Riverwind. Szczególnie jeśli ma to oznaczać porzucenie mych współplemieńców, którzy mają się bić za mnie. On i ja to jedno, powiedziała Goldmoon, kładąc dłoń na jego ramieniu. Poza tym, dodała ciszej, coś mi mówi, że czarodziej ma rację. Przywódcy nie ma wśród elfów. Oni pragną uciec od tego świata, a nie walczyć o niego. Wszyscy idziemy, Tanisie, powiedział stanowczo Flint. Półelf spojrzał bezradnie na grupę, a następnie uśmiechnął się i pokręcił głową. Masz rację. Nie byłem szczerze przekonany o tym, że powinniśmy się rozdzielić. Oczywiście to rozsądny, logiczny postępek, dlatego też nie uczynimy go. Teraz może wreszcie pośpimy trochę, ziewnął Fizban. Chwileczkę, dziadku, rzekł surowo Tanis. Ty nie jesteś jednym z nas. Z całą pewnością pójdziesz z elfami. Czyżby? Spytał cicho stary czarodziej, a z jego oczu znikł zwykły rozkojarzony wyraz. Spojrzał na Tanisa tak przenikliwym, niemal groźnym spojrzeniem, że półelf cofnął się mimo woli o krok, poczuwszy niemal namacalną atmosferę mocy otaczającą starca. Jego głos był cichy i dojmujący. Idę tam, gdzie mam ochotę na tym świecie, a mam ochotę pójść z tobą, Tanisie półelfie. Raistlin spojrzał na Tanisa, jakby mówiąc, teraz rozumiesz. Tanis, pełen niezdecydowania, odpowiedział spojrzeniem. Żałował, że odkładał dyskusję z Raistlinem na ten temat i zastanawiał się, jak porozmawiać teraz, skoro starzec nie chciał ich opuścić. Słuchaj no, Raistlin, powiedział nagle Tanis, używając mowy obozowej, zniekształconej wersji wspólnej mowy, jaka powstała w wielorasowym środowisku najemników na Krynie. Bliźniacy w swoim czasie pracowali trochę jako najemnicy, jak niemal wszyscy w drużynie, żeby zarobić na chleb. Tanis wiedział, że Raistlin zrozumie. Był natomiast niemal pewny, że staruszek jej nie pojmie. Możemy pogadać jak chcesz, odpowiedział Raistlin w tym samym języku, ale mało wiem. Strachasz się? Czemu? Raistlin spojrzał gdzieś w dal dziwnymi oczami i odpowiedział powoli. Nie wiem, Tanis, ale masz rację. Dziadek ma wielką moc. Czuję wielką moc. Mam stracha. Oczy mu rozbłysły. I czuję głód. Czarodziej westchnął i zdawało się, że powrócił z oddali, w której przebywał. On ma rację. Próbować go powstrzymać? Bardzo wielkie niebezpieczeństwo.
Jakbyśmy nie mieli już ich pod dostatkiem, rzekł z goryczą Tanis, przechodząc na wspólną mowę. Zabierzemy jedno z sobą w postaci zdziadziałego maga. Są inni, równie groźni być może, powiedział Raistlin, rzuciwszy znaczące spojrzenie na swego brata. Czarodziej przeszedł na wspólną mowę. Jestem zmęczony, muszę się przespać. Zostajesz, bracie? Tak, odpowiedział Karamon, wymieniając spojrzenie ze Sturmem. Mamy zamiar porozmawiać z Tanisem. Raistlin pokiwał głową i podał ramię Fizbanowi. Stary czarodziej odszedł wraz z młodym, okładając laską drzewo i oskarżając je o to, że próbowało zajść go znienacka. Jakby nie wystarczył nam jeden pomylony czarodziej, mruknął Flint. I idę spać. Pozostali odeszli po kolei, aż Tanis został tylko z Karamonem i Sturmem. Znużony odwrócił się twarzą do nich. Miał wrażenie, że wie, o czym będzie mowa. Karamon był zaczerwieniony i wbijał wzrok w ziemię. Sturm gładził wąsy i spoglądał na Tanisa w zamyśleniu. Więc? Spytał Tanis. Chodzi o Gilthanasa, odrzekł Sturm. Tanis zmarszczył czoło i podrapał się po brodzie. To moja sprawa, nie wasza, powiedział zwięźle. To jest nasza sprawa, Sturm nie ustępował. Jeśli on będzie prowadził nas do Pax Tarkas. Nie chcemy być natrętni, lecz nie sposób nie domyślać się, że macie rachunki do wyrównania. Widziałem, w jaki sposób on patrzy na ciebie, Tanisie, i na twoim miejscu nie szedłbym nigdzie bez przyjaciela strzegącego mych pleców. Karamon popatrzył na Tanisa szczerze i zmarszczył czoło. Wiem, że on jest elfem i w ogóle, powiedział powoli zwalisty mężczyzna, lecz jak Sturm powiedział, czasami jakoś dziwnie mu z oczu patrzy. Czy ty nie znasz drogi do tego Slamori? Nie moglibyśmy znaleźć go sami? Nie ufam mu. Tak samo Sturm i Raist. Posłuchaj, Tanisie, rzekł Sturm, widząc, że twarz półelfa posępnieje z gniewu. Gdyby Gilthanasowi groziło takie niebezpieczeństwo w Solace, jak twierdził, dlaczego tak beztrosko siedział sobie w gospodzie? A potem cała ta jego historia o tym, jak jego wojownicy przypadkiem wpadli na całą przeklętą armię. Tanisie, nie potrząsaj głową tak szybko. On może nie być zły, tylko sprowadzony na złą drogę. A jeśli Verminaard ma coś na niego? Może smoczy władca przekonał go, że oszczędzi jego lud, jeśli w zamian zdradzi nas. Może właśnie dlatego był w Solace, czekał na nas. To śmieszne, wybuchł Tanis. Skąd miałby wiedzieć, że nadchodzimy? Trudno byłoby powiedzieć, że utrzymywaliśmy nasz powrót z Ksak-Tsarot do Solace w tajemnicy, odparł chłodno Sturm. Przez całą drogę widzieliśmy smokowców, a ci, którzy zbiegli z Ksak-Tsarot, mogli domyśleć się, że przybyliśmy po dyski. Verminaard prawdopodobnie lepiej zna nasz wygląd niż swej własnej matki.
Nie, ja w to nie wierzę, rzekł rozgniewany Tanis, wbijając wściekłe spojrzenie w Sturma i Karamona. To wy dwaj mylicie się. Gotów jestem dać za to głowę. Wychowałem się z Giltanasem. Znam go. Rzeczywiście, mamy rachunki do wyrównania, lecz rozmawialiśmy już o tym i sprawa jest zamknięta. Nie prędzej uwierzę, że jest zdrajcą swego ludu, niż bym uwierzył, że ty czy Karamon jesteście zdrajcami. I nie, nie znam drogi do Pax Tarkas. Nigdy tam nie byłem. I jeszcze jedno. Tanis teraz krzyczał, ogarnięty furią. Jeśli komuś nie ufam w tej grupie, to twojemu bratu i temu starcowi. Skierował oskarżycielskie spojrzenie na Karamona. Ogromny mężczyzna zbladł i spuścił wzrok. Zaczął się już odwracać. Tanis opamiętał się, nagle zdawszy sobie sprawę, co powiedział. Tak mi przykro, Karamonie, dotknął ramienia wojownika. Nie miałem tego na myśli. Raistlin nieraz uratował nam życie w czasie tej obłąkańczej podróży. Po prostu nie mogę uwierzyć, że Giltanas jest zdrajcą. Wiemy, Tanisie, powiedział cicho Sturm, i ufamy twojemu osądowi, ale jak powiadają w mojej ojczyźnie, za ciemna to noc, by iść z zamkniętymi oczami. Tanis westchnął i pokiwał głową. Położył drugą dłoń na ramieniu Sturma. Rycerz uściskał go i trzej mężczyźni stali przez chwilę w milczeniu, a potem opuścili zagajnik i wrócili do sali nieba. Nadal słychać było głos mówcy przemawiającego do swych wojowników. Co znaczy Slamori? Zapytał Karamon. Tajna droga, odparł Tanis. Tanis obudził się gwałtownie, sięgając po sztylet u pasa. Czyjaś postać nachylała się nad nim w ciemności, zasłaniając sobą gwiazdy na niebie. Szybko pochwycił ją i szarpnął, pociągając na siebie i przykładając sztylet do obnażonego gardła. Tantalasie! Rozległ się cichy krzyk na widok stali błyszczącej w świetle gwiazd. Laurano! Jęknął Tanis. Jej ciało przywarło do jego ciała. Czuł jej drżenie i teraz, gdy był już w pełni przebudzony, widział jej długie włosy rozsypane na ramionach. Ubrana była tylko w powiewną koszulę nocną. Peleryna zsunęła się z niej w trakcie krótkiej szamotaniny. Pod wpływem impulsu Laurana wstała z łóżka i wymknęła się w noc, zarzucając na ramiona płaszcz, by ochronić się przed chłodem. Teraz leżała na piersi Tanisa, zbyt wylękniona, by poruszyć się. Oto Tanis, jakiego nigdy się nie spodziewała. Uświadomiła sobie, że gdyby była wrogiem, już by nie żyła. Leżałaby z poderżniętym gardłem. Laurano, powtórzył Tanis, drżącą dłonią wsuwając sztylet z powrotem za pasek. Odsunął ją od siebie i usiadł, wściekły na siebie, że ją przestraszył i wściekły na nią, że obudziła coś w jego wnętrzu. Przez chwilę, kiedy leżała na nim, dotkliwie był świadom woni jej włosów, ciepła jej smukłego ciała, drżenia muskułów jej ud, miękkości jej małych piersi. Laurana była dziewczynką, kiedy odchodził. Powrócił, by zastać kobietę, bardzo piękną, godną pożądania kobietę. W imię otchłani, co ty tu robisz o tej porze?
Tantalasie, załkała, otulając się peleryną. Przyszłam prosić cię, żebyś zmienił zdanie. Niech twoi przyjaciele idą uwalniać ludzi w Pax Tarkas. Ty musisz pójść z nami. Nie marnuj swego życia. Mój ojciec jest w rozpaczy. Nie wierzę, żeby to mogło się powieść. Wiem, że to prawda. Jednakże nie ma wyboru. Już opłakuję Giltanasa, jakby nie żył. Stracę brata. Nie mogę stracić również ciebie, zaczęła szlochać. Tanis rozejrzał się śpiesznie. Niemal na pewno w pobliżu byli strażnicy. Gdyby elfowie przyłapali go w tej kompromitującej sytuacji... Laurano, rzekł, chwytając ją za barki i potrząsając nią. Nie jesteś już dzieckiem. Musisz dorosnąć i to szybko. Nie pozwolę moim przyjaciołom stawić czoła niebezpieczeństwu beze mnie. Wiem, czym to grozi. Nie jestem ślepy. Lecz jeśli uda nam się uwolnić ludzi z niewoli Verminarda i zapewnić tobie i twojemu ludowi czas na ucieczkę, jest to ryzyko, jakie musimy podjąć. Laurano, nadchodzi kiedyś taki czas, gdy trzeba zaryzykować życiem w obronie tego, w co się wierzy. Czegoś, co jest więcej warte niż samo życie. Czy rozumiesz to? Spojrzała na niego przez kosmyki złotych włosów. Przestała łkać i dygotać. Spojrzała na niego bardzo uważnie. Czy rozumiesz to, Laurano? Powtórzył. Tak, Tantalasie, odrzekła cicho. Rozumiem. Doskonale, westchnął. Teraz wracaj do łóżka. Szybko. Narażasz mnie na niebezpieczeństwo. Gdyby Giltanas zastał nas teraz... Laurana wstała i wyszła szybko z zagajnika, mknąc wzdłuż ulic i budynków jak wiatr wśród osik. Przekradnięcie się obok posterunków straży z powrotem do domu ojca nie było trudne. Giltanas i ona robili to od dzieciństwa. Wracając po cichu do swego pokoju, zatrzymała się pod drzwiami komnaty swych rodziców i nastawiła ucha. Wewnątrz paliło się światło. Słyszała szelest pergaminu i czuła jakąś gryzącą woń. Ojciec palił dokumenty. Słyszała cichy szept matki wołającej ojca do łóżka. Laurana zamknęła oczy na chwilę, zdjęta cichym cierpieniem, a potem stanowczo zacisnęła wargi i pobiegła zimnym, ciemnym korytarzem do swej sypialni.